Witajcie, z tej strony Repus, to kolejny odcinek z gry Europa Universalis trzy. Eee, mm, nic się nie zmieniło za bardzo od ostatniego odcinka, t-, mm, tyle, że, <clears throat> że, że są dwie zmiany. A dokładnie tutaj mm, ze Złotą Ordą walczyłem i przegrywałem z nią, ale dzięki temu, że jak widać do, dołączyło się mnóstwo krajów, dzięki między innymi Litwa, Węgry oraz Genua, bo pomogli to bardzo, jak widać, to udało nam się wygrać. A, oraz dzięki temu, że były bitwy typu, e, dziesięć tysięcy ko-, moich kontra dwadzieścia dwa tysiące ich i straciłem trzy tysiące, a na ich dziewięć tysięcy. Ale wy-, ale przegrałem wtedy. No i to była taka jedna zmiana. Tutaj, e, jak zauważyłem, Węgry przejęły Chersoń i Besarabię. Tutaj Genua atakuje praktycznie całe zło-, całą Złotą Ordę, jak do jej szczęście to, e, c-, zdobędą coś więcej. Tutaj Bizancjum i Mertię widzę zdobyło. Musi się trochę jakoś chronić, ale go, z-, sobie to, że to jest Timuji, jak zauważyłem, z Timuji mają chyba wojnę. Mm, tutaj jeszcze Anglicy. Anglicy słabo, Walia się pojawiła. Tutaj zauważyłem, że to jest Aragonia, a myślałem, że to jest jakieś oddzielne hrabstwo. Tutaj oni walczą, Duńczycy walczą z Kastylią oraz z Portugalią. Kastylią chyba, bo ka <clears throat> Kastylia. Bo zawsze z Kastylią mówiłem. Kastylią i Portugalią. Oni przejęli tutaj trochę Szwecji, ale to już było wcześniej. Mm, coś jeszcze, coś jeszcze. Litwa oczywiście maleje coraz bardziej. A i jeszcze Ruś, e, e, Ruś się zbuntowała, Ukraina. I uratowałem ich pod tym względem, że sam ich zaatakowałem. I pokonałem, <clears throat> bo ze Złotą Ordą walczyli, gdybym im nie pomógł, to by już ich nie było. Zaatakowałem ich i zrobiłem z nich swoich wasali, ponieważ jako a, sojuszu nie mamy. E, jako takie osobne, dalekie państwo, na nic by im się nie z-, e, taka prowincja na nic by im się nie zdała. Byłaby znakomitym polem do ataku przy-, o, ze strony Złotej Ordy oraz Węgier oraz Polski. Złotej Ordy, Węgier, Litwy oraz Polski. Ale z-, jakby Litwa zaatakowała, to z tej strony jeszcze mam wojsko. Em, tutaj jeszcze... A Litwini są bardzo słabi i nakręcam ten odcinek z powodu, tego powodu, że mam zamiar spo-, ponownie ich zaatakować. Litwini idą na Grodno teraz. Ja tutaj bym też na Grodno zajął i Mińsk bym zajął. Chętnie. I bym odciął ich stolicę, jak mówiłem. Może Polesie też. Tutaj zostawię im te cztery prowincje. Mm. Coś jeszcze, coś jeszcze. Odbudowałem, <clears throat> potężnie odbudowałem po Złotej Ordzie państwo.
De, do, dostanę decyzje narodowe. To nic ciekawego. Mm, kupców na razie nie będę rozszerzał. A i zauważyłem, że ja mam do jasnej cholery dwadzieścia inflacji. Mam, do, mam dwadzieścia inflacji. I tutaj mam takie mm, <clears throat> straty, że gdyby nie ten Bóg, to bym nic mi tutaj nie, nie wyszło. Ale dowiedziałem się, że inflacja jest spowodowana ilością pieniędzy dawaną w skarbiec. <clears throat> Wcześniej było... <clears throat> Przepraszam. Wcześniej było tak, że mm, pieniądze w skarbiec, e, że dawałem pieniądze w skarbiec i później to przesuwałem, więc tutaj szło jednocześnie do tej, e, w, e, w, w, w badania, technologię oraz szło w skarbiec, ale to bardziej zaliczało się jako do skarbca. Mm, I teraz e, to trochę poprzestawiałem i mi inflacja spadła o pół. Czyli było dwadzieścia przecinek osiem, bo nawet dziewięć. Więc jakby, jak nie da się zdarzyć takie super sytuacje jak Litwa teraz, która tutaj jeszcze prowadzi wo wojnę z Złotą Ordą. I zanim odeślę wojska, to e, mają przechlapane. Jeszcze dokładnie zobaczę, ile mają wojsk. E, ja tutaj oczywiście ładnie rosnę. W siłę też. Mm, flota nadal ładnie się trzyma. I tak nie jest taka dobra jak Kastylii. Albo, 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 albo... Wenecja ma nawet słabą. Nie, nie, mam tylko dwa duże statki, nie, nie, roz, nie rozwaliłbym tym tyle galer. E, Portugalia jest silna, to Wi, Vijayan, Vijayanagar też jest silny. Tak chyba szybciej zobaczę, mam nadzieję. Litwa. Niecałe pięć tysięcy, czyli to jest o cztery tysiące. No to jest ich jedyna armia. A więc tutaj spokojnie, jeszcze podeślę. Ukraina się zgadza, świetnie. Chyba sam zaatakuję tutaj Litwinów bez pomocy. Mają jakieś sojusze, Ryga i Pomorze. Pomorze ma tutaj dwa tysiące, Ryga ma trzy tysiące, ja tutaj mam dwa tysiące. Mam jeszcze wspaniałego generała do wojny. Jak będą chcieli, to sobie ich spokojnie zaatakuję tutaj. Albo do Wendenu ich wyślę, ponieważ będzie lepiej. Jeżeli chodzi o mm, obronę przed nimi, jakby, jakby chcieli mnie zaatakować. W Wendenie stworzę, stworzę, ale stworzę jeszcze jedną jed, jednostkę piechoty. No i w sumie jedziemy.
Dobra, wszyscy tutaj czekają. Wypowiedz wojnę. Podbój. Jak miło, że cały czas... To jest o dwa tysiące, nic mi nie zrobią. E, że cały czas mam możliwość podboju. Korzystania nie tracę e, stabi e, stabili... stabilności. A jeżeli w ostatnim odcinku było tak <clears throat> śmiesznie, mechanicznie mój głos słychać. I to było dwadzieścia jeden tysięcy, ja pierdzielę. I to było spowodowane tym, że... Że, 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 że ustawiłem decybele na dwadzieścia z dziesięciu o ustawieniu mikrofonu, miałem mikrofon bardzo blisko. Nie testowałem wcześniej tych ustawień. I to było przez to. Eee, a dobra. Mm. A teraz odsunę ten mikrofon e, od, do tyłu i mówię ciszej, więc może nie będzie tego tak słychać. Więc zaczynamy wojnę. A pierwszy atak, Mińsk, drugi atak, Grodno. Buntowników na razie nie będę się zajmował, ponieważ oni są moimi uzurpatorami. Mogę mieć z nimi sojusz, jak dobrze wyjdzie. Mm. Ale w ogóle jakich mam? A w sumie oni mogą mi, mi ładnie pomóc. Do broni. Bardzo prawdopodobne. I zobaczę. Ich na razie nie wspomagają. Straciła sojuszników? Straciła sojuszników. Wspaniale. Jeszcze płaci daninę zł- Złotej Ordzie. Generał jest. Generał ma w ogóle wspaniałych generałów. Zaraz pokażę. Że tutaj wspaniała tradycja wojskowa. Tylko pieniążki, pieniążków brakuje. Ale no właśnie, trzeba na pieniążki uważać. A w sumie już nie będę się tym bawił. Ja będę zostawiał tak, tylko że delikatnie zarabiać. Okej. Przy okazji jeszcze za miesiąc dostałem. Kupców na razie nie wysyłam, ponieważ mam inflację dużą. Ej! Ej, ej! Mińsk, na Mińsk idą. dwunastego styczeń, dziewiąty styczeń, będę pierwszy. Mam nadzieję, że nie będę walczył z buntownikami własnymi, których wysłałem. Ta bitwa się stoczy, na pewno wygrana. I wyszturmuję to. Szczególnie z buntownicy mi pomogą. Oblężenie Mińska. Idę na Polesie. I to już spo, status quo, nie ma ich kto im pomóc. A, no chodźcie. Będę taki szczęśliwy. Świetnie. A no właśnie, mam suwak, nie zauważyłem tego. Oczywiście wolni poddani.
To niepokojące. To tylko stabilność. Oni tutaj raczej nic mi nie zrobią. Flotę mogę odesłać. Brandenburgia nawet nie ma po co iść. Polacy odbudowali ładnie wojsko, czternaście tysięcy. Aż nie wiem, czy to może nie było jakieś powstanie tutaj, bunt, bo były bunty. I to nie polegało na tym, że te, ci buntownicy doszli do kraju, bo kiedyś tak zrobiłem, jak grałem sobie na kodach, że tutaj chyba mm, pa, e, Litwie tak zrobiłem e, w cholerę powstań. A no właśnie, nie włączyłem nagrywa e, stopera, znowu. A już to trochę gadałem. A i tak to będzie pocięte na pewno. E, mm, że Litwie zrobiłem tutaj mnóstwo powstań i kraje po, po powstawały. I one na przykład miały po trzydzieści tysięcy żołnierzy i później us usunęły to na dwa tysiące. Tutaj zaraz cena nie gra roli. Cena gra rolę. Ostrożnie. Wygrałem pod Polesiem. Ach, teraz regularnie, oni se Podole przytrzymają. Później jeszcze buntownikom, chociaż to chyba należy bardziej do mnie. Nie będę zabierał e, własnym buntownikom, których stworzyłem ziemi. U, nie. Zostały, nie zostało im na pewno... Tutaj mają trzy tysiące, bo sobie chyba przed chwilą zrobili. Zrobili sobie żołnierzy. Mm. Najfajniejsze jest to, że to jest chyba czwarty czy piąty odcinek, bo pierwszy głupio uciąłem. Dziękuję, tego mi było potrzeba akurat podczas inwazji. Eee, bo pierwszy głupio uciąłem w ten sposób, że nie tracę kasy, nie, tracę trochę. Eee, kurczę, inflacja mi się wzrast, wzrasta. Ach, to sobie jednak na minus trochę dam. Dobrze, tak może być. E, że napisa napisałem jeden... E, w ciągu trzech miesięcy, że napisałem, je, napisałem jeden już przekonwertowany film na drugim. I, I zauważyłem to dopiero później, jak już usunąłem... Mm, usunąłem... Mm, jak to powie... No, us, usunąłem plik źródłowy, czyli ten główny, na którym nagrywałem. Grodno padło. Idę na Polesie. Kurczę, Ruś. Ruś masz wygrać. Dobra, Ruś nie wygra. Olej to. Idziemy Rusi pomóc. A później sam sobie pomogę, że brak żywności, a to w sumie jest dwanaście miesięcy jeszcze mam. Wygraliśmy pod Polesiem, teraz sam sobie pomogę. Nie, nie chcę roszczeń, bo później już nic tam nie będę mógł robić, żadnych jednostek w ogóle werbować. Mm. Ale drukarce się zachciało teraz działać. Bo musi sobie czasami tusz odświeżyć.
Oni idą... A pomogę Rusi. E, to jest uzurpator. No, a, bo to jest uzurpator, a nie powstańcy. Albo nacjonaliści. <clears throat> Nacjonaliści. Hmm. Nie. No i widzicie teraz, jak to ładnie, jak nie tak naparzaliście wtedy. Z pięciu stron... Nie, nie ma pięciu stron chyba. <laughs> Co ja gadam. Pięciu stron nie ma, ale w sumie to jakby to wziąć jeszcze... Mm, kąty, to mogę powiedzieć, że z pięciu stron mnie atakowali. Oni są dziwni. No nie, jeszcze Polacy zaatakowali Litwę. Ja tylko stracę na tym. Ja chciałem po lesie jeszcze. Zobaczę, czy nie mogę Wilna zdobyć dla siebie. Idą do Połtawy. A tu chyba Ukraina się bije. To jest taki główny. Nie, nie mogę, bo to są moi uzur uzurpatorzy. Więc ich przyślę tutaj. Do Podola, bo to chyba Ukraina, jak mówiłem, jest, się toczy. To atakuje, jest głównym atakującym. Dobra. Zobaczcie, czy już mi oddadzą te trzy prowincje. Zażądam. Uuu, ale, ale oni chcą, a bo my nie podbiliśmy tych prowincji. To jest dla Ukrainy. Ale ja chcę dla siebie. Ukrainę mam gdzieś. Mińsk. A Polesie nie przyjmą. Więc zapewne jak tutaj wspomogę Ukraińców. <clears throat> Ale to w sumie nawet y, taka wojna to nie będzie długi odcinek. Na stoperze ma cztery minuty, więc w sumie zgaduję, że to było później wcześniej około sześciu gadania. Nie. Nic nie przyjmę. Tak, Ukraińcy. Czekajcie, wsparcie idzie. Wyszturmujemy ich w następnym miesiącu. Też się poddali. Tu tysiąc Litwinów się pojawiło chyba na dziewięć Polaków. Nie, na tysiąc Polaków. Odmów, no szturmuj! Szturmuj teraz! No nie. Lovely. Ich aż siedem tysięcy. Cały czas Austriacy zostają. No szturmuj, geniuszu! No nie, Polacy to przejęli, nara frajerzy. Chyba Polesie jednak nie zdobędę.
Zażądam od nich. Tego nie przyjmą, tego też na pewno nie przyjmą. A jak po lesie sobie odpuszczę i zażądam... Kursk to jest to, nie przyjmą. Więc coś delikatnego, dosłownie delikatnego. Coś typu forsy. Przyjmą. Bo musieli ci Ukraińcy odpuścić ten szturm. Świetnie. Zyskuję prowincję narodową Grodno. E, straciłem podbój. Inflacja mi rośnie. Kurwa, tak. Chociaż mam to ja miałem takie szczęście i dostałem zarąbistego doradcę. Na zero przecinek osiem inflacji. Ja pierdzielę. A to jest jedna, tak? Nie. Cipsków dominują heretycy. Co? To nie wysłałem tam wcześniej? To jest jednak jedna. Nie, to są dwie. To czemu nie chcę ich odznaczyć pojedynczo? Już. Was wyślę tu. A tak sobie myślałem, ale to będzie długi odcinek. Pieniążków mam. Pod Litwy dostałem. To trochę sobie zmniejszę. Żeby inflacja była mniejsza. Wyczerpanie wojenne trochę mam. A Litwini to pozdobywali trochę. Dobra, oni sobie idą. Nasi poddani, dla których ważna jest kultura, mogli w końcu swojej lojalności, teraz tolerujemy kulturę litewską. No i nadal nie ma mojego zapisu za zakon krzyżacki, to przez Wilno. Tacy wielcy, więksi niż Polska, Polacy mają. Mój generał wszystko zrobi. A poza tym to tylko buntownicy, nie mają wielkich morali. Jak zostaną na drzewie, to tam się już nimi zajmą ci e, Nowogrodczanie. Ich wyślę tutaj. Flotę wyślę tu. I oni będą pilnować tutaj e, Landu i Wyborgu, by się nie, nie buntowali. Tak, tak. No, no. Co? To jest jedna galera?
Dobra. Ach, czuję się taki dobry. Czechy tutaj się rozrastają, Burgunia też. Nawet Burgunia nie ma swojego napisu. E, Kastylia, tutaj Maroko. No, Bizancjum już podbite, ta prowincja przez Timudzi. Bizancjum dałem gwarancję, ale nie wiem, czy oni wcześniej nie wypowiedzieli wojny z Timudzi. Zobaczę. O, Prestiż dziewięćdziesiąt jeden. Najlepszy. A jestem obrońcą wiary. Tak, jestem obrońcą wiary. Znaczy, przeciwko komu mam casus belli. Spór handlowy. Nie mam zbyt dużo casus belli. Ale trochę misjonarzy się powysyła teraz. Katolicy, katolicy, katolicy. Ta, dużo misjonarzy. Cholernie dużo. Nic raczej się nie zmieni. E, Hiszpanie tutaj są. I tu też. Zobaczę wojska hiszpańskie. trzydzieści cztery tysiące, a ja mam dwadzieścia siedem tysięcy. Coś w tych okolicach. No, jakby Hiszpanie chcieli mnie zaatakować, Kastylia, to bym się przed nimi obronił. Chociażby raczej nie, wysła nie wysłaliby wszystkich wojsk z kraju. Plus mam jeszcze flotę, ale oni by moją flotę zmiażdżyli. A ile mają konnicy? szesnaście tysięcy, to powinienem wygrać z nimi. A więc to koniec odcinka, do zobaczenia do następnego odcinka z gry Europa Universalis trzy. Cześć.